W obecnym roku KUHN Maszyny Rolnicze świętuje dwudziestopięciolecie. KUHN Maszyny Rolnicze to przede wszystkim pracownicy, to zespół, który przez wiele lat pracował nad umacnianiem pozycji na rynku, osiągając pozycję lidera. Lidera rynku, który w ostatnich dwóch latach nasz został wzmocniony. To ludzie w pełni zaangażowani, często pochodzących z rolnictwa, którzy rozumieją potrzeby klienta, którzy potrafią w sieci dystrybucji współpracować z dealerem w planowaniu, w zarządzaniu sprzedażą i dotarciu do klienta. Planowanie to nie tylko sam plan sprzedaży, ale sposób dostawy, logistyka. E, przecież klienci oczekują maszyn tu i teraz gotowych pod sezon. Nasz zespół pracuje również nad przygotowaniem produktów, nad serwisowaniem. W ostatnich latach wprowadziliśmy innowacyjny program dotyczący uruchomień maszyn dla klientów. Profesjonalny serwis klienta KUHN. Zaangażowani mechanicy, inżynierowie serwisu doradzają dealerom, ale również klientom, tak aby nowe technologie, jakie wprowadzamy na rynek, realizowane były we właściwy sposób, aby nasi klienci byli zadowoleni. Satysfakcja klienta dla nas jest najważniejsza. Dlatego tak wiele inwestujemy w organizację dystrybucji dostaw maszyn. Posiadamy specjalistyczne oprogramowanie do wsparcia dealerów w zamówieniach, dostawach, chociażby nawet w monitorowaniu dostaw części zamiennych do klienta, tak aby one dotarły do klienta od zamówienia po dwudziestu czterech bądź też maksymalnie czterdziestu ośmiu godzin. Polskie rolnictwo w ostatnich latach bardzo szybko się rozwijało, korzystało z subwencji, kupowało nowe technologie, nowe maszyny. Ale teraz przed rolnictwem kolejne wyzwania, kolejny etap, w tym również wykorzystywanie robotów i autonomicznych maszyn. KUHN Maszyny Rolnicze wspólnie ze zorganizowaną, profesjonalną siecią dealerską jest już dziś w stanie dostarczać nowe technologie i maszyny autonomiczne. Nie tylko wprowadzać na rynek, ale również obsługiwać i świadczyć profesjonalne w całym terenie Polski profesjonalne usługi serwisowe.
Klienci mogą się czuć bezpiecznie, nawet wykorzystując bardzo innowacyjne i nowoczesne technologie. Z naszymi partnerami i z naszymi pracownikami jesteśmy wspólnie w stanie osiągnąć sukces i przede wszystkim satysfakcję klienta, co jest naszym głównym celem. Z Kuhnem przyszłość jest obiecująca.